Cześć kochani, witajcie serdecznie na kanale Zrób to sam. W dzisiejszym filmiku mamy nowe wyzwanie modelina Fimo. Jak widzicie, mam tutaj kawałek fioletowej modeliny, tak zwanej Fimo Soft. Mam też wykałaczkę. Złoty pigment w proszku oraz pędzel. Najpierw wyrabiam modelinę, aż stanie się miękka. Jak widzieliście, to nie jest duży kawałek, tylko połowa opakowania. Kiedy już jest miękka, rozpłaszczam ją nieco. Widzieliście, że uformowałam ją w taki wałeczek, kiełbaskę. Teraz rozpłaszczam ją po całości. Można ją też troszeczkę rozwałkować, na przykład klejem w sztyfcie, aż na wierzchu uzyskamy równą, gładką powierzchnię. Teraz narysuję na niej piórko. Najpierw jednak odkleję ją od stołu. Potem może nam być ciężko, jak się dobrze przyklei. Rysuję piórko za pomocą wykałaczki. Taka cienka kreska na samym środku. Teraz trzeba zetrzeć strzępki dosyć ostrożnie, żeby nie zetrzeć narysowanych linii. Następnie wycinam kontury wykałaczką przez takie drobne nacięcia, nakłucia. Oczywiście można użyć noża albo innego narzędzia. Piórko już jest wycięte. Jeszcze poprawię parę miejsc, które mi nie wyszły.
Trzeba uważać, bo modelina jest jeszcze niewypieczona i przez to dosyć miękka. Z drugiej strony też narysuję kreski, żeby piórko było dwustronne. Zanim to trafi na 30 minut do piekarnika nastawionego na temperaturę 210 stopni, zrobię tutaj jeszcze dziurkę, żeby można było wisiorek zawiesić. Ozdobię jeszcze złotym proszkiem, przynajmniej z jednej strony. Złoty wygląda pięknie. Myślę, że brzegi zostawię fioletowe. Poprawię tę linię wykałaczką, żeby na górze choć trochę przebijał fioletowy. Na spód też nałożę trochę złotego. Już zupełnie nie widać, że było fioletowe. Jeszcze poprawię te kreski, żeby choć troszeczkę, troszeczkę było widać, że jest fioletowy pod spodem.
I teraz trzeba włożyć do piekarnika. Już się niecierpliwię, jak to wszystko wypadnie. Efekt końcowy zaprezentuję Wam w następnym filmiku. Teraz wylosujemy temat na kolejne wyzwania. Najpierw dobrze zamieszam. I już mam karteczkę, na której jest napisane etui na smartfona. To z pewnością świetny temat. Już parę filmików z etui zrobiłyśmy, ale na pewno coś nowego się znajdzie. Możemy zrobić etui na nasze własne telefony albo dla znajomych. Czekamy z niecierpliwością, co nam wyjdzie. Jeśli dzisiejszy filmik się Wam podobał, to prosimy o lajki. Zaglądajcie też na nasz kanał, oglądajcie inne filmiki, cieszcie się naszymi pomysłami. Możecie nasz kanał zasubskrybować. Trzymajcie się, do następnego razu. Na razie.